800 lat temu, w roku 1224, Mielec, miasto nad Dolną Wisłoką, oficjalnie zadebiutował na kartach historii. 8 stuleci funkcjonowania miejscowości naznaczone zostało wieloma ważnymi wydarzeniami. Poprosiliśmy mieleckich historyków, by wybrali najważniejsze daty dla poszczególnych stuleci. Zacznijmy od stulecia XIII.
1224 rok to w XIII wieku pierwsza znacząca data w historii dzisiejszego miasta Mielca. 13 czerwca 1224 roku na wiecu w Roże Grochu wiec podejmował decyzję pod przewodnictwem księcia Leszka Białego, a wśród wielu występujących na wystawionych wtedy dokumentach świadkach tych czynności prawnych pojawił się m.in. niejaki Pawlik de Melcha. Jest on już od jakiegoś czasu przez historyków identyfikowany z Pawlikiem z Mielca. Miejscowość zapisana de Melcha ma oznaczać Mielec, dzisiejszy Mielec. Nie jest to identyfikacja zupełnie pewna. Pojawiła się też koncepcja, że może to być inna miejscowość, miejscowość Mełchów w okolicach Częstochowy dzisiejszej. Pewną przesłanką wzmacniającą, że może chodzić o Mielec nad Wisłoką, jest fakt, że Pawlik de Melcha występuje w tym dokumencie w otoczeniu urzędników czy osób związanych z wojewodą Pakosławem Awdańcem. A jak za chwilę do tego jeszcze wrócę, imię ród Awdańców prawdopodobnie był właścicielem właśnie tych terenów w owym czasie. Ponieważ sam fakt wystąpienia Pawlika z Mielca na dokumencie niewiele jeszcze mówi o początkach samej osady, musimy wykorzystać jeszcze inny dokument, który jest uznawany za podfałszowany z 1229 roku. Jest to bulla papieża przeznaczona dla klasztoru w Tyńcu, która wymienia jego posiadłości i wszystkie jego dochody. Pierwotny dokument mówi o posiadłościach ziemskich i ogólnie o należnych klasztorowi dziesięcinach. Niemniej jednak w późniejszym czasie, gdzieś na początku, najpóźniej XIV wieku, mnisi podfałszowali dokument, dopisując konkretnie miejscowości, z których owe dziesięciny się należały. Między innymi znalazł się tam więc zapis o dziesięcinach z dwóch Mielców. A ta zagadkowa fraza, to zagadkowe sformułowanie prawdopodobnie jest bardzo archaiczne. Prawdopodobnie odnosi się do początków nadania dziesięcin klasztorowi w Tyńcu. A nadanie owych dziesięcin dla klasztoru tynieckiego możemy datować na początek XII wieku. Zachowała się informacja, że legat papieski W 1123 bądź 1124 potwierdził jakieś bliżej nam nieznane, nieokreślone dziesięciny dla klasztoru tynieckiego. A więc być prawdopodobnie możemy z tym właśnie czasem wiązać nadanie dziesięciny z dwóch Mielców. Teraz pojawia się więc pytanie, gdzie leżały owe dwie osady o nazwie Mielec. Można wysnuć dosyć solidnie poparte argumentami przypuszczenie, że chodzi właśnie o dzisiejszy Mielec, położony na prawym brzegu Wisłoki i położony po drugiej stronie Wisłoki wieś Lasocice, dzisiaj część Woli Mieleckiej. Imię Lasota było bardzo popularne w rodzie Awdańców, co by wspierało przypuszczenie, że Pawlik de Melcha jest Pawlikiem z Mielca z rodu Awdańców i był jednym z pierwszych nam znanych właścicieli tych terenów. Sama nazwa Mielec wyraźnie sugeruje pochodzenie topograficzne od położenia nad rzeką Wisłoką w otoczeniu, w pobliżu mielizn, przepraw, przejść dogodnych do przeprawienia przez rzekę. A stąd prawdopodobnie geneza nazwy osady położonej po obu stronach rzeki Wisłoki o nazwie Mielec czy Dwa Mielce, których jedna część lewobrzeżna przybrała nazwę Lasocice, a druga pozostała po prostu Mielcem.